Cześć, witajcie już w szóstym dniu vlogmasu. Ja mam dzisiaj jakiś taki jeden niesformy kosmy, który za cholerę nie chce się y, współgrać i współpracować, ale to nic. Y, Właśnie się uszykowałam, zaraz jeszcze muszę ogarnąć Filipa i wychodzimy. Natomiast chciałam Wam jeszcze od rana pokazać kalendarze. I standardowo zaczniemy sobie od zdrapeczki. Aniołek, no niestety to nie jest gwiazdka. I teraz od razu, jako że widzę piąteczkę, to sobie tą piąteczkę otworzę tutaj. Wiecie, gorzej niż wczoraj raczej nie powinno być, nie? <laughs> Więc, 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 o. O, coś tu jest. Coś do twarzy, bo tyle widzę. Do mycia twarzy. No dobrze, sprawdzimy. Sprawdzimy, dlaczego by nie. Hej, ja właśnie wracam do domu, jeszcze szybko muszę skoczyć do y, piekarni po jakieś pieczywko. Y, I co? Y, dzisiaj taki mam plan, że może pójdę do piwnicy po takie dekoracje świąteczne, może bym coś zaczęła trochę ten dom, y, mieszkanie właściwie <laughs> troszkę przyozdobię. No, także zobaczymy. Chyba dzisiaj po prostu zejdę do piwnicy. Ja już jestem po obiedzie. Mąż właśnie pojechał z moim autem na przegląd. Ja byłam w piwnicy, przyniosłam sobie dekoracje i zaraz mam w planach troszkę udekorować mieszkanie. I na początku pożegnam się z tym wianuszkiem takim raczej jesiennym. Zdejmę go sobie. A powieszę taki wianuszek, który robiłam w zeszłym roku, bo sobie wylosowałam zadanie, żeby zrobić na drzwi. Natomiast w tym roku myślę, że powieszę go tutaj. O! I on jest tak akurat na wprost, jak się wchodzi z, y, przez drzwi wejściowe, to go będzie widać, także myślę, że to jest taka pierwsza świąteczna ozdoba.
Daj mi.
A tutaj mam takie y, skrzaty, które robiłam jeszcze zanim w ogóle miałam kanał, więc, więc, więc już mają sporo czasu. Moje skrzaciorki. W zeszłym roku, pamiętam, robiłam też bałwanka. O, jest i bałwanek. Zobaczymy, czy wszystko będzie, czy nie wszystko. Szukam y,
To jest mój pień. To jakiś bolecie.
ogólnie. Mam tutaj też Co ja tutaj mam?
To jest. To
A, jakieś łańcuchy na choinkę, bombki. Bo tak naprawdę ja nie mam zbyt wielu takich y, ozdób, które mogłabym sobie mieć, y, a nie są jednocześnie na choinkę, nie? Mam tą choinkę, ale ona już się tu rozpada. Nie wiem, czy ją będę jeszcze ratować. Może coś ją uratuje, zobaczymy. Głównie chodziło mi o te skarpety. Powieszę sobie te świąteczne skarpety, które kiedyś też, też, też robiłam sama. O, coś tu w skarpecie jest. To pewnie gwiazdka. A, całkiem w skarpecie, dobra. O, jest, okej, dobra. Coś w drugiej? Nie, w, dru- w trzeciej nie ma, dobra. I co? I że tak powiem, z takich pierdółek, które nie są jednocześnie na choinkę, to już nie mam więcej. Więc może, więc może coś tam sobie w tym roku jeszcze zrobię.
A co to będzie?
A nie, jeszcze reniferek, przepraszam, reniferek też. No dobra. Co my tutaj mamy, Filipku?
Nie, nie, nie.
Chcesz zobaczyć?
Tak się coś. A to to.
Oj, nie wiem, zaraz zobaczymy. Co to takiego?
To są takie, nie, to są tylko malutkie.
Co tam jest malutkiego?
O! Pomóż. To są tylko takie auta.
Tu są różne auta. To są tatuaże. Chcesz mieć zrobiony tatuaż na rączce?
Nie chcę.
Nie chcesz? A co byś chciał z tym zrobić?
Pojecham.
A przykleić na rączkę chcesz?
Nie. Po, pojeździ. Bum.
Dobra, to możesz pojeździć, okej. Tak sobie pomyślałam, że w tym roku zrobimy tak, że będzie sobie siedział tutaj ten pan gnomek, krasnal, czy jak mu tam. Damy mu do tego gwiazdeczkę.
O.
Daj mi babeczki, daj mi, daj ją!
Może bombkę?
Nie bombkę.
A może bez gwiazdeczki? Może z reniferkiem? O. O, może być. Myślę, że chyba jest ok, co? Chodząc po coś, nie wiem, po, aha, po kubeczki ostatnio. Przypomniało mi się, że ja przecież mam taką zrobioną przez siebie kiedyś tam girlandę, którą zawsze wieszałam w kuchni i tak też dzisiaj zrobię, też ją za chwilę powieszę.
Ja wyszłam na spacer z psem, mąż mój wrócił z przeglądu i teoretycznie samochód jest sprawny, ale jest pewien problem z oponami. Niestety, yy, okazuje się, że moja opona jest przedziurawiona, nie wiem jakim cudem, znaczy jakoś tak rozcięta czy coś, nie wiem, nie, nie mogę tego zrozumieć, co się tam wydarzyło. Natomiast yy, pra- sprawa wygląda tak. Jak mój mąż nie, nie będzie mógł od kogokolwiek pożyczyć dla mnie samochodu, to nie wiem, co ja jutro zrobię. Bo jechać z tak, y, takim samochodem to ja nie mogę, bo to jest niebezpieczne i nie będę narażać ani siebie, ani Filipa. Także idę i mam nadzieję, że mąż dodzwonił się do kolegi i <laughs> że on mnie poratuje. A co do tych dekoracji w kuchni, to znowu jest ten sam problem, co w zeszłym roku. Znowu nie wiem, gdzie są te y, zaczepy. Jeden znalazłam tylko, a potrzebuję jeszcze i nie wiem, znowu będę, będę musiała je kupić. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby mój mąż miał dla mnie dobrą wiadomość.
Mały update, udało się. Kolega męża pożyczy samochód, a właściwie mama jego kolegi. Także uff, udało się. Będę miała czym jechać jutro z Filipem do żłobka, do pracy i później jeszcze do lekarza z Filipem, bo jutro mamy wizytę. Także kurczę, uff, jestem trochę zestresowana, także nie wiem, może jeszcze sobie wypiję herbatkę. Co my tutaj dzisiaj mamy? Dzisiaj jest zielona herbata z ananasem. Także ja sobie właśnie zrobię herbatkę i z Wami się już pożegnam. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, dajcie, zostawcie dla mnie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do jutra. Pa!